Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maksst. Tak, dzisiaj takim wstępem, z takim muzyczką na pianinie. Nie, tak na poważnie mówiąc, tak jak obiecałem wam ostatnio, pokażę wam wszystkich mini-bossików Fire Temple.
Gift to the weary traveler. Safe travels.
A jeżeli chodzi o muzyczkę w tle, jest to cover takiej mojej znajomej na pianinie. Po prostu logina z Lola, z logina z Lola do postaci Queen, nie wiem, jak to inaczej nazywa, Queen Login Screen czy coś takiego. No i wiecie, tam muzyczka przy logowaniu. I ona też jak zrobiła taki cover i ostatnio cały czas go słucham w kółko, bo mi się cholernie podoba. I też wam pozwolę go posłuchać. Po prostu. Jest on dostępny na YouTubie. Dam nawet linka do niego i możecie sobie posłuchać go. Jest naprawdę pięknie zrobiony. I tak, dlatego taki właśnie dzisiaj spokojnie, klasycznie. Tak, poświęćmy tą chwilę dla wszystkich poległych Eliosów podczas walki w PvP. Dobra. <laughs> No nie, mi się też podoba, naprawdę świetny ten cover, cholernie mi się podoba. Jest naprawdę nieźle zrobiony. I zaraz wiem, że będą pytania, z kim jestem w grupie. To jest po prostu mój alt, którego kiedyś zrobiłem. I zastanawiam się do cholery, po co są te kanony. Ja już go kiedyś widziałem, jak byłem na Rifcie, po Asmostronie i też był taki kanon i się bałem do niego podejść. Co, mogę go użyć? What the fuck?
That's an invalid target.
Ej, jeżeli ktoś wie, po co są te kanony i do cholery się po co ich używa, Wow.
Incorrect target.
Dobra, jeżeli ktoś wie, po kiego... O, zniknął. Nie wiem. Dobra, jeżeli ktoś wie, po kiego grzyba są te kanony, niech mi powie, naprawdę, bo nie wiem, użyłem go, zniknął, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Nagle wszystkie moby, które mogą się bić, stały się jakby przyjacielskie. Także jeżeli ktoś wie, o co chodzi z tymi kanonami, to bardzo bym prosił, żeby mi dał znać, bo ja mam pojęcia, o co chodzi, naprawdę, nie mam pojęcia po prostu, o co chodzi z nimi. A chciałbym cholernie wiedzieć, dlaczego i po co są. To jest ciekawe. No dobra, czy jak idziemy do Fire Temple, chyba nie ma ograniczenia levelowego do Fire Temple, ale czy się upewnię. Fire Temple, o, 27. I ostatnio w komentarzu napisałem w opisie filmu, że instancja jest od 30 poziomu, bo ona normalnie zawsze była od 30 poziomu, ale z tego, co ja widzę, to zmniejszyli ten poziom i troszeczkę tego nie rozumiem, ponieważ Kromede ma 37 poziom, więc jak ktoś ma 27, to on praktycznie 0 damage będzie robił dla tej Kromedy. No dobra, czyli ja dzisiaj wam pokażę lokalizację tych wszystkich mini-bosików w Fire Temple, jakie są. No mówię, mam tutaj maksymalny, mniej maksymalny, ale na tyle duży poziom, że nic mi nie będzie agrowało. Zabijać ich nie będę, bo i tak nie będę miał dropu. Jakby ta Lilith, ten mój alt miał 27 poziom, to po prostu bym ją zabrał też tutaj na tą instancję, ona by mogła wtedy zbierać itemki, ale no niestety jeszcze nie ma 27 poziomu. Nie wiem, czy w ogóle będę wbijał na niej ten 27 poziom, czy w ogóle jeszcze będę tą postacią grał, tym Gladem. Bo to jest taka postać, którą kiedyś zrobiłem. Miałem jakiś fajny pomysł, żeby po prostu zrobić sobie drugie konto, tylko że się zgapiłem, nie zdążyłem wbić na niej weterana i w sumie potem mówię, kurczę, to nie opłaca mi się za bardzo grać bez weterana i tak w sumie leży to konto i czeka na właśnie na takie chwile jak teraz, że po prostu że chcę coś nagrać, to właśnie mam tą postać, żebym w razie czego mógł zawsze mieć grupę z kimś, mieć pewność, że mnie nikt nie wywali. Okej, jesteśmy w Fire Temple. To jak przechodzi się Fire Temple, to wam pokazywałem w osobnym materiale. Także tutaj się będziemy zagłębiać, a ja wam dzisiaj pokażę wszystkich mini-bosików, przynajmniej tych, o których ja wiem. Że są jakieś mini-bosiki, w których ja nie wiem. Wtedy po prostu napiszcie w komentarzu i ja wtedy komentarze nie wiem, czy da się jakoś wyróżnić komentarze, chociaż wiem, że jak się odpowiedź da wideo, to jest wideo, tylko ogólnie odpowiedź, to tak, to wtedy coś tam się dzieje. Okej, pierwsza lokalizacja mini-bosika jest tutaj, no niestety go nie ma, tak jak mówiłem, no to jest łut szczęścia, że te mini-bosiki będą, ale pierwszy mini-bosik powinien znajdować się tutaj. I on się inaczej, nie wiem, jak się dokładnie nazywa, ale on się inaczej nazywa niż Aether Golem, niż Power Call Golem. I on jakoś ma inną nazwę, prawda, swoją tam własną i on się znajduje tutaj. I też tu jest Shugo i ten Shugo jest tylko dla Asmo, więc możecie go olać w ogóle, nic z nim nie robić, także nawet nie warto. I on może tutaj też się pojawia? Nie, tam na pewno gdzie pokazałem. Także jak tutaj jest pierwszy mibosik. Dalej, idziemy teraz tutaj do góry.
Pokażę wam, gdzie się znajduje drugi minibosik. Drugi minibosik, czy on tutaj się też chyba znajdował, ten sam minibosik. Już nie pamiętam, czy to było tak, że on się znajdowały się w dwóch miejscach, czy to może tutaj będzie? Nie, bo ja tak patrzę tabem, bo tabem, wiecie, jest, można też i markować, ale nie, tutaj też tego nie ma. Ogólnie one mają tak jakby dwie lokalizacje, te minibosiki. Pierwsza jest tam właśnie na dole, druga jest tutaj. No i one czym się różnią? Tym, że mają więcej tych kropek. Jak tutaj są te kropeczki, to te minibosiki mają zawsze jakoś więcej tych kropek i potem możecie poznać, że to jest minibosik. No niestety, ale go nie było w żadnej z lokalizacji. No więc idziemy dalej. Tak jak mówię, to jest wszystko łut szczęścia, ale już przynajmniej wiecie, gdzie w razie czego szukać. I tak jak mówię, te minibosiki dropią tylko zielone itemki, tylko że prawie zawsze wam wydropią. Drugi to jest Sipus. O, zobaczcie, ostatnio nie było Sipus, ale jest Sipus. Tak wygląda Sipus. Widzicie, on ma więcej tych kropeczek, ma ich aż 4. Czyli te minibosiki wszystkie mają 4 kropeczki. No i właśnie to jest Sipus. Sipus wiem, że na pewno dropi tarczę i na pewno dropi pasek bodajże i pierścionki, ale to pierścionku nie jestem pewny, ale chyba na pewno pasek dropi i na pewno dropi tarczę. Dalej idziemy. Tutaj będzie też minibosik. Musimy tutaj się spiąć i tu jest pierwszy minibosik, on jest tutaj u góry. Oczywiście go nie ma. Chyba. Nie, nie ma go, jest zwykły boss. Mobek znaczy. I to jest, tak jak mówię, kolejny minibosik. On znajdować się powinien tutaj. I tak jak mówię, mają te 4 kropeczki, więc czy tam 5 kropeczek. Potem można właśnie poznać, że to jest miniboss. Nie wiem, czy on ma jakąś inną lokalizację, ale chyba nie. I ten minibosik nazywa się, znaczy ma drugą jeszcze lokalizację. I ten minibosik nazywa się Smoker, Smoking, czy coś takiego, coś tam z dymem, Smoke. To jest jego pierwsza lokalizacja. Jeżeli go tutaj nie ma, to się nie poddawajcie. A ja się w ogóle nagrywam? Nagrywam, dobra. Się nie poddawajcie, ponieważ jest jeszcze druga jego lokalizacja, troszeczkę wyżej. I tutaj jest dokładnie ten Black Smoke Asparm. I on, co ciekawe, może wam wydropić również złotą broń. Dość, że wydropi zielone armory, to jeszcze może wydropić złotą broń. Tylko że szansa na to jest bardzo, bardzo mała. Ale ja raz tak miałem, że właśnie byłem na instancji Fire Temple, to jeszcze było no nie wiem kiedy, to było jeszcze jak na tym klerze, tfu, na tym Sorcerze właśnie bijałem 50, ogólnie te levele. To właśnie jak byłem na Sorcerze, to było, nie wiem, z pół roku temu jakoś, to właśnie mi wypadła, nie, akurat nie mi, ale ogólnie z tego bossa wypadła nam złota broń, ale nie powiem wam dokładnie jaka, ale wiem, że po raz pierwszy wtedy widziałem, że faktycznie jednak to nie jest legenda, on naprawdę dropi złotą broń. Okej, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. Że znowu nam się coś uda wydropić. Nie wydropić, tylko wynaleźć.
I czasami też Fire Temple są tutaj skrzynki, przede wszystkim takie, wiecie, te skrzynki takie treasure boxy, no nie? I wiem, że jedna z treasure boxów na pewno jest tutaj, czasami się pojawia. I łatwo rozmawiać, bo są białe na mapie. Tutaj nie ma żadnych mini-bosików, ale wam pokażę, co tutaj jest, bo na pewno każdy jest ciekawy. Bo tutaj się nigdy nie chodzi. Tutaj się idzie tylko po to, bo jest tutaj taki quest, trzeba pogadać tutaj z tym panem tutaj, on ma tam jakiegoś tam questa. No i jak się z nim porozmawia, to po prostu quest jest zatwierdzony. No więc tak, to jest tylko to pomieszczenie, tak jak mówię, tylko po tego questa. Nie ma tu nic ciekawego, tu są tylko, jak widzicie, same mopki, mopki, mopki. I nie ma tutaj żadnego minibosika, są tylko i wyłącznie mopki. Tak jakby ktoś się kiedyś był ciekawy, czy aby na pewno, może tam coś jest. Nie, tutaj są tylko mopki i to jest tylko pomieszczenie do questa. I ten quest można zdobyć, bo to jeszcze pamiętam, że tego questa wiecie, gdzie się zdobywa? Zdobywa się go w Heiron, w Eltne i tego questa się bierze bodajże z tej wioski. I tu bodajże była jakaś stara... Z tej wioski? To ja dobrze mówię? Czekajcie. Chyba z tej... Tak, z tej, na pewno z tej. I tu gdzieś była taka stara babcia, jest pod namiotem, czy coś takiego, nie wiem, coś takiego, coś w tym stylu. I ona daje złotą, mówię, niebieską broń. I wiem, że się właśnie z nim pogadać, się tą broń dostaje. No i kolejna lokalizacja, to jest taki smok. Ostatnio go widzieliście, tego Kutisena. O, i jest ten Kutisen. No i to jest ostatni minibosik. No i tyle w sumie minibosików Fire Temple. I jeszcze czasami wiem, że ten Kutisen chyba bodajże tutaj jest, ale nie wiem. Nie jestem pewny. I no a tutaj już jest, jak wiecie, o, Vile Judge Kromede. Widzicie, ostatnio była tylko Judge Kromede, a Vile to jest ta, z której prawie zawsze, za każdym jednym razem dropi złota broń. No niestety nie mam nawet jak teraz jej ubić, a trochę żałuję, bo mógłbym sobie wdropić złotą broń. No ale niestety nie ma za bardzo już jak tego zrobić, bo tak jak ją teraz zabiję na tym sorcerze, to i tak nie będzie dropu, bo mój glat nie może wejść do instancji. No dobra, to się, mam nadzieję, że wam się podobało, że teraz już wiecie mniej więcej, jak wygląda dokładnie Fire Temple. Z lokalizacją wszystkich minibossików. Jak chcecie, to nie wiem, chcecie... Tak naprawdę według mnie tylko się opłaca tego smoka zabijać, jeżeli już ktoś chce. Ale czasami też można się pokusić tego Kutisena. Czy Osipusa, no one są akurat po drodze, no i tak jak tamten golemik, ten na początku, no ich trzeba trochę przejść i wbić i zabijać. Ale ten Sipus, no zobaczcie, no to jest zabicie tylko dwóch mobków więcej, plus Sipusa. A drugi tak samo, tutaj zabijecie, no te się zabija zawsze, te dwa. No to tak naprawdę podejdziecie tutaj, zabijecie te dwa, no i znowu też tutaj Kutisen już jest od razu, także według mnie te dwa minibosiki czasem można o nie zahaczyć. A jeżeli macie słaby set, naprawdę, bardzo słaby, to naprawdę możecie poprosić please kill, I need, czy coś, cokolwiek tak napisać. I tylko oczywiście jest please, poproście, nie że idziemy zabijać, mam was w dupie. Tylko napiszcie albo w ogóle jakąś informację, żeby ludzie wiedzieli, że chcecie go ubić, bo wiecie, bo nigdy nie wiadomo, jak to jest. No dobra, mam nadzieję, że teraz już wiecie trochę więcej na temat instancji Fire Temple. Że wam się trochę to, że tak powiem, rozjaśniło umysł, jak dokładnie ta instancja wygląda. No a ja wam dziękuję ślicznie za uwagę, no i cóż, do zobaczenia, cześć.